Trenażer eliptyczny elektryczno-magnetyczny H S dwieście pięćdziesiąt C Riper. To urządzenie, które pomoże Ci przeprowadzić skuteczny i urozmaicony trening całego ciała. Wyprofilowane platformy z wypustkami zapewniają odpowiednie trzymanie stopy. Elektryczno-magnetyczny system oporu z płynną trzydziestodwustopniową regulacją zagwarantuje Ci skuteczny i komfortowy trening. Za pomocą aplikacji iConsole lub Kinomap możesz z łatwością dostosować parametry swojego treningu. Kontroluj swój puls dzięki opcjonalnemu pasowi telemetrycznemu lub sensorom umieszczonym na uchwytach. Dzięki akcesoryjnej macie ochronisz swoją podłogę przed zarysowaniami, a trening staje się przyjemniejszy. Wybierz trenażer marki Hop-Sport i ciesz się komfortowym treningiem. Hop-Sport. Stay active.